O, co jest?
Strasznie słodkie.
To co, ty z cukrem pijesz? Ty zgłupiałeś? Zdechniesz od tego.
Co, to nie ma zero?
A drogie, drogo wychodzi.
No to jest taka pół litra.
Lepiej, lepiej puszkę wziąć. To gówno tak drogo wychodzi, że aż się płakać chce. Nie wiem, czy tak tanio. Patrz cenę za litr.
Półtora litra.
trzy siedemdziesiąt dziewięć za litr, a tu? A tu siedem.
siedem, siedem. No to nie wiem, włącza się we mnie chytry Piotr i każe mi kupić coś tańszego, wiecie? Dzisiaj sprawdzimy, czy klasyczna chamska to Pepsi jest, a nie Coca-Cola. Będziemy dziś testować klasyczną chamską Coca-Colę Zero, czy wywala z ketozy, czy nie. Cicho, uwaga, raz, dwa, raz, dwa. Pokazać wam, jak Łuki pakowałby Coca-Colę Zero do swojej torby treningowej.
Jakby Łuki został zaatakowany w ciemnym zaułku przez...
Nie. Jeszcze pokażemy, jakby zapalał samochód. Ja jeszcze tu jest.
No to nie to, co myślałem, ale dobra.
No nie. Następnym razem. Moi drodzy, dziś będziemy testować tę oto Coca-Colę Zero. Czy wywala z ketozy, czy nie.
To jest to, cudeńko.
Test tego wspaniałego, jakże bogatego w minerały i mikroelementy oraz witaminy napoju bogów Coca-Cola Zero. E, jakie to są witaminy? E, woda, dwutlenek węgla, barwnik, E sto pięćdziesiąt D witamina, cyklaminiany, acesulfam K, aspartam.
To dużo ma takich mikro i makro elementów faktycznie.
Dużo ma. Myślę, że to będzie naprawdę z korzyścią dla mojego organizmu się to, <laughs> ten test odbędzie. Sprawdźmy zatem mój poziom ketonów we krwi. Moment, w którym zawsze jest ten dreszczyk emocji. Malutki. <laughs> Ja już nie jest tak źle, ale wypieprzył mocno tym razem. Moja ketoza wygląda następująco z rana, żeby wstydu tylko nie było, nie? No, ketoza. No, takie o, taki. Często ludzie piszą, dlaczego tak ja mam tylko jeden i pół, jeden dwa, o, albo takie zero przecinek sześć czasem. To o to chodzi właśnie, że im lepiej potraficie już korzystać z, ze swoich ketonów we krwi, tym jest ich tam mniej tak naprawdę, no bo zużywacie je na bieżąco. Ja mam teraz tyle. Zobaczymy, ile będzie po <laughs> wypiciu coli. Mi się wydaje, że troszeczkę wzrośnie. Dobra, pijemy w takim razie. Pierwsze może recenzję smaku też zrobię przy okazji, nie?
No, no zrób od razu, tak.
Człowiek, który dawno nie pił takich rzeczy, musi się po prostu wypowiedzieć na temat y, walorów smakowych takiego czegoś. Mm. <laughs> Dobra, może potem, może na koniec powiem, co?
To, <laughs> dobra.
Bo to teraz y, mogłoby wpłynąć też negatywnie na wynik testu. To, że jakieś tam emocje w mojej głowie powstają.
No, a no właśnie, tak. Nie, także zimna, kamienna twarz po prostu.
Tak, ketony pójdą... Tak.
Takie lokowanie produktu.
Ech, na raz nie pójdzie. Żeby tak się upadlać. Popatrzcie, co ja dla was robię, a wy jeszcze... Ach.
No i uśmiech na koniec, jak w reklamie.
<clears throat> Połowa testu za nami, moi drodzy, bądźmy poważni, bo to jest test. W końcu będziemy dowodzić bardzo ważnych naukowych faktów.
Tak, to jest doświadczenie naukowe w tym momencie. To teraz ta, to większa?
Nie, tą sobie wykorzystamy na kolejny test, który będzie e, dowodził czegoś mocniejszego.
A, dobrze, dobrze.
No to co, jedziemy dalej w takim razie z kolejną dawką tego napoju bogów. Ale dobre, Piotrek.
<laughs> Nie możesz, nie możesz zwymiotować. <laughs>
Możesz coś opowiadać w tle. Co tam, co tam dzisiaj zrobiłeś albo wczoraj tak ciekawego w domu, co było?
Ja ciekawego w domu?
<laughs> Czyli nic, dobra, to pijemy. <laughs> No i co? Zagazowało mnie porządnie. Teraz będzie dobry trening za chwilę, a nogi będą dziś, więc... Coca-Cola Zero dla ketogenika moim zdaniem jest to produkt, który powinien dopełniać dietę.
To już byś dobre pieniądze musiał wziąć za to.
Będziemy coś może jakieś pytania odpowiadać, czy nie? Tak na chwilę.
Chyba że masz jakieś takie szybkie, bo ostatnio coś tam się...
Takie szybkie pierdoły, no. Tak dużo teraz ludzie zadają.
Któryś raz z rzędu tak naprawdę było odpowiadane, ale dalej jest pytanie, czy dieta ta może być dla szesnasto-siedemnastolatka i takie tam.
Tak może być. Tak, oczywiście.
Jeszcze raz powiedz.
Tak, oczywiście. Panie Kocurze, z czego ma pan inżyniera? Inżyniera produkcji, Wydział Budowy Maszyn i Lotnictwa na Politechnice Rzeszowskiej. Pod filmem z piwem ktoś napisał: uratowałeś mi życie towarzyskie, pozdrawiam serdecznie. No to, to jest normalne, właśnie dlatego robimy takie testy, na przykład z Colą Zero, bo nie każdy wie. Wiadomo, ludzie tacy jak my, którzy są ponad trzy lata w ketozie, ja już trzy i pół roku, no to takie rzeczy mniej więcej wiemy, co może wyrzucić, a co nie, no bo wiadomo, zjemy, wypijemy i czujemy po prostu po sobie, że coś jest nie tak. No ale właśnie dla takich ludzi ja założyłem ten kanał, którzy nie wiedzą. Jaka waga przy takim wzroście, jeśli można wiedzieć? Ja mam sto siedemdziesiąt dziewięć i pół, cholernego pół centymetra zabrakło do stu osiemdziesięciu. No i ważę obecnie przy takiej formie jak teraz siedemdziesiąt osiem kilo. Jak jestem naprawdę w formie, taki totalnie odwodniony, no to jest siedemdziesiąt pięć kilo. Tyle, już nie będę odpowiadał na więcej, przerwa na chwilę i będziemy sprawdzać, czy Cola Zero wywaliła mnie z ketozy.
No, przerwa na chwilę.
Bo jakiś chłop tam stoi na balkonie, ale mniejsza o to.
No.
Mm.
Dla nowych widzów, którzy przyszli tutaj i dopiero widzą pierwszy ten test, taki pasek tak w ogóle kosztuje dziewięć złotych. Więc gdyby nie Patronite i moi wspaniali sponsorzy, wspaniali sponsorzy, no skończyłyby się już dawno te paski, a tak możemy robić nawet takie pierdoły. Więc w komentarzach piszcie oczywiście pod spodem, co chcielibyście przetestować, co wywala z ketozy czy nie. O alkoholu już nie piszcie, ani o yerba mate, bo te testy będą przeprowadzone, czy wywala z ketozy czy nie. Mm, ale jakieś inne jeszcze, jeżeli Was interesują, to jak najbardziej. O, na przykład nie wiem, czy nie przetestuję tego jakiegoś kebaba na cienkim cieście, coś takiego.
No na przykład coś takiego, tak.
Ktoś tam coś napisał, więc też mm, piszcie właśnie takie rzeczy, mm, czy Was interesują. Ja to spokojnie mogę sprawdzić, poświęcę swoje zdrowie troszeczkę dla Was tam. Mm, oczywiście, że tak.
W imię wyższego dobra.
Lubię Wam pomagać, wiecie? Dlatego to robię dla Was. Niedługo film e, z książkami moimi, bo wiecie, że to jest moja miłość zaraz po siłowni. Może nawet troszeczkę po. Nie, dlaczego mam stopniować? Na równi są.
Jest i tyle.
Jest i tyle. No i co? Będę wam polecał książki. Czytaliście? Polecam. Dobra, moi drodzy, sprawdzamy w takim razie, czy wywaliła mnie Coca-Cola Zero z ketozy, czy nie. Sprawdźmy więc. Ten sam walnę, żeby...
Nie, winny, bo to szkara...
Ale tu dalej, wyżej troszkę.
Aha, dobra.
Ale przypieprzyło teraz. No, wywaliło mnie. Nie wywaliło, jak widzicie. Co więcej, wykonałem jeszcze taki test około godzinę po spożyciu tego litra coli i wyszło dokładnie to samo, więc myślę, że sprawa jest prosta. Cola Zero nie wywala z ketozy. Możecie pić, ale nie zalecam. Wodę mineralną wysyconą magnezem polecam bardziej od Coca-Coli Zero na przykład, albo mm, już coś z procentami na przykład. Dobra, tyle w takim razie. Dzięki za uwagę. Na następne propozycje czekam. Piszcie w komentarzach. Tyle, idę do domu. Nie opłaca się. Kamerę oddawaj. Dobra, powtórzmy raz jeszcze. Piję.
Mhm.
To co, co jest? Co jest? Strasznie słodkie. To z cukrem wziąłeś? To przecież zdechniesz od tego.
Dobra. Dobra, to już będzie dobre do making of na pewno. No, ale taki zbolałeś muszę odwrócić.
Kurde, może dynamicznie, bo teraz tylko dupę będzie widać zamiast pleców.
Tak, no. Ja potem przejdę, zmienię kadr potem. No możemy jeszcze raz zrobić.
Mi się wydaje, że lepiej będzie niżej, tak, bo tak pokazać.
Tak, dobrze by to było, tylko że niewygodna bardzo jest.
Czy ja będę cały?
Wydarło go coś. <laughs> Było łapę widać, jak wypycha.
No co to się stało?
Gówno się stało.
Piotr jedzie do domu, bo zapomniał spodenek, a ja sobie będę ćwiczył. Dzisiaj ja za instruktora robię.
To chodź, siadaj tutaj z przodu.
Ja właśnie chyba wolę po swojemu robić, bo e, jakąś taką większą kontrolę czuję. My mężczyźni mamy łatwiej, wydaje mi się, z takimi testami, bo obrazkowo zapamiętujemy dużo lepiej.
Tak. Tak, jednak kurde, faktycznie dziewczyny mają.
Tak. O Boże, i będzie stał, ja już bym dziesięć razy ruszył, no wreszcie pojechał, no, ale niepewnie, o matko.